Pokazujemy następne błędy do pierwszego zadania. Proszę zobaczyć, nie zapiąłem pasa. Egzaminator pyta, czy jestem przygotowany do jazdy. Jestem w stresie, powiedziałem, że tak. Czyli popełniłem błąd? Popełniłem błąd. Egzaminator twierdzi, że proszę pana, proszę się przygotować do jazdy, bo pan się nie przygotował. Jeżeli teraz nie zapnę pasa i dalej będę siedział, w stresie jestem, niezapięty i egzaminator zapyta jeszcze raz, czy ja się przygotowałem do jazdy. Ja powiedziałem, powiem, że tak, czyli popełniam dwukrotnie ten sam błąd, nie zapięcia pasa. W drugim zadaniu bardzo ważne jest, żeby stwierdzić, ocenić sytuację wokół pojazdu. Czyli jeżeli teraz ruszyłem, jadąc pasem ruchu do przodu, nie oceniłem sytuacji wokół pojazdu, czyli tego, co wcześniej Państwu pokazywałem, czyli popełniłem błąd, egzaminator poprosi, żebym wrócił na pozycję startową i powie, że proszę jeszcze raz rozpocząć zadanie. I jeżeli ja drugi raz popełnię ten sam błąd, pojechałem, ruszyłem i nie zrobiłem tego zadania, czyli obserwacji wokół pojazdu, egzaminator uzna, że popełniłem drugi błąd zgodnie z zasadą egzaminowania, nie mam zaliczonego tego egzaminu. Jazda pasem ruchu do przodu, czyli zadanie numer dwa. Pamiętajmy, że wprowadzamy delikatnie pojazd, silnik na obroty. Koła nie mogą boksować. Ruszyłem płynnie i zadanie jest zaliczone. Jeżeli któryś z tych elementów koła zaboksują raz, egzaminator wstrzyma egzamin, każe nam powtórzyć zadanie. Jeżeli jeszcze raz to zrobię, egzaminator przerwie egzamin. Teraz pokazuję Państwu zadanie, gdzie popełnię błąd zadania numer dwa. Rozpoczęliśmy zadanie numer dwa, czyli wjechałem już tą kopertę, ja, jak przejechałem do przodu. Obserwacja wokół pojazdu, startuję i proszę zobaczyć. Ruszyłem i jestem, wiadomo, część osób jest w stresie. Jeżeli w takim momencie zauważyłem, że najechałem na linię, zatrzymuję pojazd. Oczywiście egzaminator poprosi, żebym wykonał to zadanie jeszcze raz i mam drugą szansę. Jeżeli wykonam to zadanie jeszcze raz z tym samym błędem, To oczywiście w tym momencie egzamin jest niezaliczony. Jeżeli w tej sytuacji przejechałem z jakiegoś powodu linię, czyli stworzyłem zagrożenie w ruchu drogowym, egzaminator przerywa egzamin. Teraz mamy przykład błędu złego zatrzymania się w złym miejscu i to będzie skutkowało możliwością drugiego razu, czyli tego zadania wykonania jeszcze raz. Jeżeli drugi raz wykonam to zadanie w taki sam sposób, czyli nie zmieszczę się odpowiednio w kopercie, to egzamin nie zostanie zaliczony.